Cześć, z tej strony Mateusz. W dniu dzisiejszym będę chciał Wam pokazać, jak w prosty oraz szybki sposób można zarządzać, tworzyć czy po prostu edytować pliki P D F, ale nie na komputerze, który tu widzicie, bo takich poradników było sporo, a od razu na iPhone'ie. Jeśli chodzi o samą aplikację, z której ja korzystam na co dzień i którą w dniu dzisiejszym będę chciał Wam też pokazać, to jest to PDFelement i oczywiście można ją pobrać wprost z App Store. Zresztą możecie też sobie pobrać za darmo ją, a później ewentualnie, jeśli Wam się spodoba, to zakupić pełny dostęp. Generalnie PDFelement Pro posiada wiele funkcji związanych z samą edycją P D F-ów czy zarządzania nimi. Jeśli chodzi o tę pierwszą funkcjonalność, to możemy edytować pliki P D F poprzez dodawanie, usuwanie tekstu oraz podkreślanie, zaznaczenie ważnych treści na tych właśnie dokumentach. Tylko wtedy trzeba pamiętać o tym, aby jednocześnie przez przypadek nie scrollować tych wszystkich stron. Ale przechodząc do meritum, jeśli chodzi o samą tą edycję, to możemy tutaj dowolnie modyfikować czcionkę, kolor czy rozmiar tekstu, który właśnie dodajemy. Także w naprawdę kompleksowy sposób możemy dodać tutaj w fajnym stylu swoje komentarze na danym dokumencie, a całość na przykład dopełnić własnoręcznie namalowaną strzałką czy wykrzyknikiem, który podkreśli jeszcze bardziej konkretny fragment. Dodatkowo mamy też opcję dodawania obiektów czy zdjęć do samych plików, choć istnieje też możliwość, aby przesuwać albo edytować istniejący już obrazek. Można go na przykład przyciąć czy obrócić. Także jeżeli chodzi o taką mobilną edycję P D F-ów, to generalnie wydaje mi się, że są tutaj wszystkie niezbędne narzędzia, aby w naprawdę kompleksowy sposób zmodyfikować wszystkie te treści. W związku z tym myślę, że jeśli będziecie poza domem albo w jakiejś podróży, to to narzędzie naprawdę spokojnie Wam wystarczy. A jeśli chodzi o samą organizację plików P D F w tym programie, to możemy zmieniać sobie widok stron, czy dodawać na przykład do nich zakładki, aby łatwiej się szukało. Tak samo można wyszukiwać konkretne słowa czy całe frazy za pomocą prostej wyszukiwarki, która też pokazuje, na których stronach są te konkretne słowa, czy właśnie całe zdania. To akurat może pomóc przy szukaniu słowa, które powtarza się w wielu zdaniach, wtedy trzeba po prostu sprawdzić kontekst. Sama aplikacja pozwala również na dostosowywanie pod siebie kwestii przeglądania samych plików. Można zablokować usypianie się ekranu, czy na przykład zmienić sposób scrollowania na taki, aby nam najbardziej pasował. Ale można też wejść w zakładkę, gdzie pokazane są wszystkie zmiany, których dokonaliśmy, dzięki czemu w łatwy i szybki sposób jesteśmy w stanie zobaczyć modyfikację całego naszego dokumentu. Z kolei w kwestii dzielenia się plikami czy ich eksportowania, to po pierwsze możemy je zabezpieczyć hasłem, aby nikt niepowołany ich nie zobaczył, a z drugiej strony jest też możliwość kompresowania ich, aby nie zajmowały wiele miejsca. I od razu z poziomu tej aplikacji możemy komuś też przesłać taki plik P D F albo załadować go na chmurę, aby mieć do niego dostęp z innego urządzenia. Dodatkowo warto zaznaczyć, że aplikacja ta ma wsparcie dla trybu ciemnego na iOS oraz dla Apple Pencila w przypadku używania iPada, co może być naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem, czy to w biurze, czy na studiach, gdzie po prostu więcej się rysuje. Szczerze mówiąc, brakuje mi w tej aplikacji tylko funkcji O C R do konwertowania tekstu z obrazka na normalny tekst. Jeżeli chcemy uzyskać do niej dostęp, to musimy się zalogować do naszego konta na wersji na komputerze, czy to na Windowsie, czy na Apple, i tam ona będzie. Tam są też w sumie opcje pozwalające na eksport tych plików do dowolnych formatów, także jeśli chcielibyście sami przetestować ten program, to możecie oczywiście to za darmo zrobić.
Link oczywiście jest w opisie tego filmu. Ja generalnie jestem zadowolony, korzystam z niej od dłuższego czasu na co dzień, także właśnie na tych urządzeniach mobilnych i te opcje, które tutaj są zaimplementowane w podróży, czy jak jestem poza domem, w zupełności mi wystarczają. Także w dniu dzisiejszym ode mnie to już by było na tyle. Mam nadzieję, że sama aplikacja spodobała Wam się. Tak jak Wam mówiłem, możecie ją pobrać za darmo, wypróbować i jeśli Wam się spodoba, to dopiero wtedy zakupić pełną wersję, cały dostęp w zasadzie. Ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!